Witamy wszystkich rodziców na kanale Kotwica Rodzica. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak rozwinąć samokontrolę u dziecka. Pojęcie samokontroli jest ogólnie pojęciem zrozumiałym, natomiast w relacji wychowania dzieci dotyczy ono umiejętności panowania nad sobą, umiejętności panowania nad swoimi emocjami, nad swoim zachowaniem. Popatrzcie na taką sytuację, kiedy dziecko, małe dziecko, uczy się chodzić, to rodzic bardzo go ochrania, bardzo go kontroluje, żeby się nie przewróciło, żeby nie nabiło sobie guza, żeby, żeby nie upadło, żeby to poruszanie w postawie pionowej było dla dziecka bezpieczne.
Nie upadło.
Natomiast trudno nam sobie wyobrazić sześciolatka, który już chodzi pewnie, że rodzic obok niego stoi i go ochrania, żeby się w coś nie uderzyło albo żeby się nie przewróciło. I właśnie na tym polega uczenie dziecka samokontroli w tych sferach właśnie emocjonalnej, psychicznej, dotyczącej zachowania, że w pewnym momencie, kiedy dziecko rośnie, dajemy mu coraz więcej przestrzeni decydowania o samym sobie, coraz więcej zaufania dajemy temu dziecku, że ono sobie poradzi z trudnościami, które będzie napotykało na swojej drodze.
Ale co z tego wynika? Oznacza to też to, że z czasem mamy coraz mniejszy wpływ na to, w jaki sposób nasze dziecko będzie wychowane, w jaki sposób będzie sobie radziło.
W którą stronę pójdzie?
Tak.
<laughs>
Z jakimi, z jakimi ograniczeniami będzie sobie radziło. Wiadomo, że maluszek, który dopiero co się narodził, jest zupełnie bezradny, nie ma żadnej samokontroli, nie panuje nad sobą, tylko musi być nieustannie mama, oczywiście tata, no poza karmieniem. Natomiast z czasem, tak jak Asia przedstawiła to na takim obrazie, tak samo mamy wpływ na, na jego, na jego wychowanie, na jego pracę nad emocjami, nad całą psychiką, ale z czasem ona się zmienia. Nawet jeżeli mamy dorosłe dziecko, częściowo mamy na to wpływ, natomiast trudno oczekiwać, że nawet jeżeli z nami dwudziestokilkulatek mieszka, że będziemy mu dawali konsekwencje <laughs> i po prostu on będzie posłuszny i to czegoś go będzie uczyło. Do tego wieku to musi być wypracowane. W Biblii, w Księdze Przysłów jest napisane: ćwicz syna, dopóki jest nadzieja. My wierzymy, że ta nadzieja jest ciągle, nawet jeżeli by coś się nie udało, jeżeli nasze dzieci by poszły w innym kierunku niż oczekujemy. Natomiast ten czas na wychowanie jest właśnie od urodzenia do mniej więcej dwudziestego roku życia, ale najbardziej do dziesiątego roku życia, a później z nastolatkami pracuje się już trochę inaczej, ale to zupełnie odrębny temat.
I jeśli chodzi o taką kontrolę, ona się wiąże chociażby z naszymi emocjami, z gniewem, o którym mówiłyśmy w stosunku też do nas jako rodziców. No, podstawową rzeczą jest to, że jeśli my nie umiemy własnego gniewu opanować, no to nie nauczymy też tego dzieci. Jeżeli one widzą, że w każdej sprawie wybuchamy, podnosimy głos, jesteśmy w stanie czymś rzucić, yy, dokładnie, to po prostu no, one się uczą tego samego.
Krzyczymy.
Yy, więc tutaj jest ta, ta kwestia, że zaczynamy od siebie, tak? To jest praca ze sobą, która jest dosyć trudna, natomiast do wypracowania.
Mhm. Mhm. Musimy umieć nazwać nasze emocje, musimy sobie zdawać z nich sprawę, ale musimy też umieć je wyrazić.
I jeśli... Tak.
Nie w sposób niekontrolowany, tylko właśnie w sposób, który jest akceptowany i nie krzywdzi osób, które są wokół nas.
A dlaczego jest to tak istotne? Bo każdy z rodziców musi zadać sobie to pytanie, czy chcę wychować moje dziecko, które będzie potrafiło opanować emocje, czy nie, czy jest mi to obojętne. Natomiast Biblia, także w Księdze Przysłów, mówi o tym, że miastem odkrytym bez murów jest człowiek nieopanowany, czyli ten, który nie umie ogarnąć po prostu siebie, tak mówiąc kolokwialnie. Nie wiem, czy macie doświadczenia z takimi osobami, które na przykład mając nad wami władzę, jako szef, które czegoś od was mają prawo wymagać, nie robią tego w sposób kulturalny, w granicach tak zwanych społecznościowych, tylko właśnie podnoszą głos, krzyczą, czasami wyzywają, czasami używają niecenzuralnych słów. Ja zauważyłam, że w wielu miejscach stało się to normą niestety, co jak my byłyśmy dużo młodsze, to, nie, to było niedopuszczalne.
Dając dziecku jakąś odpowiedzialność, obdaruje, obdarowujemy je zaufaniem, że sobie z tym poradzi. To znaczy, że będzie miało wypracowaną y, samokontrolę. I tutaj na przykład może być, y, zaczynając od takich najmłodszych dzieci, tak? Y, że może samo się ubrać, czyli może zdecydować, które ubranka zakłada. I dopóki dziecko nie nauczy się, że jak jest zimno, to zakładamy ciepłe ubranka, a jak jest y, upał, gorąco, to zakładamy letnie ubranka, rodzic będzie musiał mu w tym pomagać. Ale im dziecko jest starsze, tym bardziej świadomie jest nauczone, jak dobierać strój do pogody. I to jest taki bardzo prosty przykład, ale możemy go przenieść na inne sfery naszego życia. Jeżeli mamy dziecko troszeczkę starsze, na przykład dziewczynkę, która idzie w gości i umawiamy się, że wróci o konkretnej godzinie i ona łamie za każdym razem, przeciąga, nie informując rodziców. Teraz jest taka możliwość, żeby po prostu zadzwonić, wysłać es em es a, ale jeżeli dziewczynka w ogóle nie kontroluje i przychodzi spóźniona godzinę, dwie, to, to wtedy jakby rodzic ma, ma prawo Jej tę wolność zabierać, to znaczy nie zgadzać się na wyjścia dziecka poza dom do, do właśnie koleżanek, bo nie potrafi jakby dotrzymać słowa. I dziecko w ten sposób się uczy, że jeżeli da słowo, że wraca o godzinie, nie wiem, dajmy na to piątej, to żeby jednak zwrócić na to uwagę i żeby pamiętać, że, że jak się zbliża piąta, można sobie ustawić przypomnienie w telefonie, chociaż żeby dać znać rodzicom, teraz są takie możliwości, dać znać rodzicom, mamo, pamiętam, że miałam wrócić, yy, czy mogę zostać jeszcze, nie wiem, pół godziny. I to jest zupełnie inna sytuacja niż jak dziecko po prostu w ogóle nie kontroluje czasu, yy, w ogóle nie przywiązuje wagi do tego, że się umówiło ze swoimi rodzicami.
Dlatego dajemy dzieciom tyle wolności, ile one są w stanie przejąć. A wracając do tego przykładu, o którym powiedziała Asia, tu nie chodzi o to, że odbieramy dziecku wolność i tak na stałe zostanie. Może być tak, że po prostu kilka tygodni odczekamy, czy kilka miesięcy i zaproponujemy znowu. Możesz pójść, ale pamiętaj, umawiamy się na godzinę i chcę, żebyś tej obietnicy dotrzymała, czy po prostu tej umowy.
Mhm.
Więc jakby w ten sposób uczymy. To nie chodzi o to, żeby stawiać ograniczenia i żeby one takie pozostawały.
Rodzice, które, którzy uczą samokontroli, dają dziecku tyle odpowiedzialności, ile dziecko jest w stanie udźwignąć. I tutaj y, przykładem może być też y, hodowanie zwierzątka. Y, jedno z moich dzieci bardzo chciało mieć świnkę morską. I byliśmy gotowi zgodzić się na świnkę morską, natomiast z, z hodowaniem zwierzątka łączą się obowiązki. Było z góry wiadomo, że jeżeli świnka nie będzie zaopiekowana, nie będzie nakarmiona, napojona, że jeżeli nie będzie miała wymienionej ściółki, to zwierzątko takie niezaopiekowane będziemy musieli oddać do innego domu. I dla moich dzieci było to ważne, żeby się tym zwierzątkiem systematycznie zajmować. Ja wiem, że musimy być bardzo ostrożni, że zwierzątka też nie mogą być głodzone. Natomiast jest to też dobra nauka dla naszych dzieci takiej odpowiedzialności i, i samokontroli, że jest odpowiedzialny za jakąś działkę i może ćwiczyć się w takiej systematyczności i spełnianiu pewnych obowiązków, które zresztą chcąc posiadać zwierzętko, samo na siebie dziecko nałożyło. Dlatego, tak jak mówiłyśmy w jednym z poprzednich odcinków o różnicach między stosowaniem konsekwencji a karaniem, to w uczeniu samokontroli właśnie kluczową rolę ma stosowanie w odpowiedni sposób konsekwencji. To właśnie konsekwencje mają nauczyć dziecko, jak ma postępować na przyszłość, jak ma uczyć się przejmować odpowiedzialność za swoje zachowanie.
Inspiracją z tego odcinka niech będzie dla Was zwrócenie uwagi na to, ile odpowiedzialności dajecie swoim dzieciom, a ile odpowiedzialności w Waszych rodzinach jeszcze Wy ponosicie za swoje dzieci. I zobaczcie, czy zgodnie z wiekiem tej odpowiedzialności dzieci mają dużo, czy mają mało. Może warto zweryfikować, czy z jednej strony dzieci nie mają tej odpowiedzialności zbyt dużo, a z drugiej strony, czy nie jesteśmy zbyt nadopiekuńczy, że podejmujemy większość decyzji za nasze dzieci, narzucając im z góry i jakby ograniczając je w takim uczeniu się podejmowania odpowiedzialności za samego siebie. Dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do zobaczenia!